Siema, dzisiaj postanowiłem się przejść do najstarszej sosny w Polsce. Zaraz będziemy. Ogólnie dzieli mnie jeszcze z 3 km. Macie tu jeszcze ładne widoki ścieżek, parku. No i jesteśmy ogólnie. Dotarliśmy. Sama sosna ma 22 metry, obwód ma 360 cm, jak widzicie. O teraz. A ogólnie ze źródła, którego czytałem, czyli niezaufanego źródła. A ogólnie wejścia są tu ciekawe, leśne. Super, tam jest ulica, skąd przyszedłem. Jest cicho i w sumie słychać tylko ptaki i samochody oczywiście. No i pisze tu, że ma na imię Wszebora.